Kyra.
Mgła.
Dobra, szybko. Mgła chyba mieszka w tym domu, nie wiem. Mam nadzieję, że tak. I też mam nadzieję, że się nie zamknęła, bo potwory mnie gonią. Może będzie otwarte. Ugh! Udało się, dobra. Mgła, to ty? Przepraszam, ktoś tutaj jest? Mgła! Halo, mgła, obudź się.
Co ty tutaj robisz? I dlaczego wszedłeś mi do domu?
Przepraszam cię bardzo, ale musisz mi pomóc. Mój wróg, taka zła królowa, mnie znalazła i chce mnie teraz zabić. Pomożesz mi ją pokonać?
Jak tylko będę wiedziała jak to, jasne.
Dobra, chodź, musimy w ogóle wyruszyć na taką podróż. Troszeczkę daleką. Przy okazji naprawię ci te drzwi kiedyś, bo teraz się trochę zepsuły, ale to tam trudno. Masz...
A nie lepiej samochodem jechać?
Dobry pomysł, dobry pomysł. To jest twój samochód?
Tak.
A ty umiesz dobrze jeździć?
Tak.
To dobrze, pamiętam jak kiedyś nasi rodzice mieli stłuczkę i od tego się zaczęła nasza przyjaźń. Ale dobra, to nie o tym.
Gdzie mam jechać?
Jedź na wyspę o nazwie Mroczna Wyspa. Wiesz, gdzie to?
Tak.
Dobra, jesteśmy już na miejscu. Zobacz, patrz, tam są działka, może postrzelamy do tych potworów.
No, dobry pomysł.
Tylko ich jeszcze nie widzę. On jest, dobra, już są. Spróbujmy zniszczyć ich miejsce, dzięki któremu się regenerują. O, super! Dzięki temu została tylko dwójka. Dobra.
Dobra, udało się.
O nie! Jeszcze jest jeden! O nie! On mnie daje do więzienia. Musisz sama zawalczyć z nią. Mgła, dasz sobie radę, na pewno.
No nie dam rady.
Na początku pokonaj tą królową, a potem zajmij się mną.
Dobra, postaram się, postaram się.
O, witaj! Głupia przyjaciółka Raza. Tak, ty, podejdź do mnie, no już! Jak cię zwą?
Mgła.
Mgła. Widzę w tobie potencjał na moją prawą rękę. Przyłącz się do mnie i razem będziemy rządzić całym światem.
Nigdy w życiu.
Tak? To w takim razie zginiesz.
Gdzie ty uciekasz? Ale i tak nie zdobędziesz mieczy przyjaciół, au! Mgła, udało ci się.
W końcu.
Masz klucz?
Tak, mam. Chodź.
Dobra, to chodź, to wracajmy. A, no i dzięki za ratunek.
Nie ma sprawy.
To co, do domu Kyry?
Tak.
W końcu chyba trzeba jej o tym opowiedzieć. Dobra, jesteśmy już niedaleko, tak? Czy nie? Bo ja ogólnie nie wiem, gdzie ona mieszka.
Tak. Ona mieszka obok mnie, w tym szarym domu.
O, dobra. Dobra, to chodź. O, kto to? O, cześć Raz i Mgła, chodźcie. O co chodzi? Co tak wcześnie?
Musimy ci opowiedzieć historię.
Jaką?
No, dosyć, no nieciekawą. W sensie jakby jest ciekawa, ale jakby dla nas nie była zbyt ciekawa. Taka no niefajna, niefajne przeżycie.
Mój dawny wróg powrócił za swoją armią. Mgła mi pomogła i jest już ona pokonana.
Gdy ją zabijałam, mówiła coś o mieczach przyjaciół, ale nie zwróciłam na to uwagi. Teraz dopiero sobie o tym przypomniałam.
Miecze przyjaciół? Chyba już wiem, o jakie miecze chodzi.